Cześć, nazywam się Andrzejna Jankowska. Tematem dzisiejszych warsztatów będzie technika stop motion. Zaczynamy od scenopisu. Pokazuję Wam tutaj scenopis z poprzedniego odcinka, kiedy realizowaliśmy film w technice wycinanki, wydzieranki. Moim planem jest połączenie dwóch technik, czyli pojawi się w jednym filmie animowanym technika wycinanki i technika stop motion. To, co Wam teraz pokazuję, to są takie zaznaczone momenty, kiedy wstawię ujęcia z dzisiejszego filmu, czyli pomiędzy ujęciami z poprzedniego odcinka pojawią się fragmenty filmu w technice stop motion. Żeby się tutaj w tym wszystkim nie pogubić, oznaczyłam sobie te kolejne ujęcia cyfrą i literką, opisuję sobie jakieś dodatkowe efekty. Tak jak zaznaczyłam w tym storyboard z poprzedniego odcinka, 1B odpowiada pierwszej klatce z dzisiejszego odcinka i potem kolejno mamy 2B i to, co pojawia się tam w numeracji. Zdarzenia w filmie wycinankowym mają wpływ na każdy ruch i kadry w filmie animowanym stop motion. W mojej koncepcji animacji w technice stop motion pojawiają się dwie postaci, które będą lewitowały w kosmosie, będą się znajdowały w rakiecie. Stąd pomysł na umieszczenie tej scenografii w pomieszczeniu w około 25 metrów, gdzie będę mogła je animować z góry. W związku z tym pomieszczenie też jest zdecydowanie wysokie. Kamera jest zawieszona na wysokiej drabinie, co pomoże w tym kadrowaniu i animowaniu postaci na płaszczyźnie. Jeżeli macie inną koncepcję, to absolutnie możecie skorzystać z każdej przestrzeni, jaką dysponujecie, czyli możecie zdecydować się na realizację takiej animacji w plenerze, możecie zrealizować taką animację na, załóżmy, jakimś niewielkim blacie, jeżeli będziecie animować przedmioty. Ważne jest podjęcie takiej decyzji, gdzie konstruujecie scenografię, czy też gdzie będziecie korzystać z gotowej scenografii do animacji stop motion. Razem z dwoma znajomymi artystkami buduję tą scenografię w założeniu, że będzie ona pasowała do tego filmu wycinankowego, który będzie częścią ostatecznej animacji pod tytułem Rakieta. Dlatego bardzo dokładnie budujemy kadr, w którym one będą jakby umieszczone w tej płaszczyźnie poziomej, która potem będzie czytana jako to tło za nimi. Zresztą w dalszej części tych warsztatów zobaczycie, jak to technicznie wygląda. Co jest ważne przy takiej koncepcji, która jest dosyć rozbudowana, tak jak dzisiaj, że mamy i przedmioty, bo mamy tą scenografię, którą musimy zanimować, i mamy dwie postaci, dwie aktorki. Na pewno powinniście się wtedy zdecydować na pomoc jakiejś osoby na planie. Będzie Wam potrzebna pomoc asystenta albo operatora, ponieważ dokumentujecie to w taki sposób, że ustawiacie daną fazę animacji i musicie ją uwiecznić w kadrze fotograficznym. Czyli tak jak możecie sobie wyobrazić, że jeżeli postać jest na podłodze i zmieniacie jej ruch o jakiś taki mikroruch, to należy dosyć szybko uruchomić migawkę, żeby ta osoba wytrzymała całą tą animację w ciągu takiego dnia zdjęciowego. Pewnie zauważyliście, że film animowany w technice stop motion jest podobny w realizacji do realizacji filmu klasycznego. Dlatego kolejnym elementem budowania plastyki w filmie będzie zaprojektowanie kostiumów, stylizacji postaci. Tak jak budowana była na początku scenografia, teraz projektuję kostium dla aktorek, które będą występowały w moim filmie. Zaplanowałam sobie, że będą to dwie postaci bardzo podobnie zbudowane, jeżeli chodzi o plastykę. Będą występowały w prostych białych kombinezonach ze srebrnymi elementami. Pojawi się tutaj też taki element makijażu trochę niestandardowego, takiego w kolorze srebrnym. Nie chcę, żeby to były astronautki, planuję, żeby to były po prostu osoby, które przebywają w kosmosie. W momencie, kiedy zdecydowałam się na udział dwóch aktorek w tym filmie, musiałam też zdecydować się na to, żeby przygotować je tak, jak powinny być przygotowane aktorki na planie, czyli ten pierwszy element, który jest bardzo ważny, to kostium, ale też nie możemy pominąć tutaj stylizacji, make-upów, ułożenia włosów. One nie mogą być jakby tak żywcem wyjęte z życia codziennego, zwłaszcza w takiej scenie, kiedy przebywają w kosmosie. Stąd tutaj procedury podobne do tych, które pojawiają się na planie filmowym filmu fabularnego czy dokumentalnego, czyli przygotowuję te postaci tak, żeby one stały się moimi postaciami filmowymi. W tej chwili widzicie, jak realizuję pierwsze ujęcie mojego filmu. Na podstawie tego ujęcia chcę Wam wytłumaczyć zasady realizacji animacji poklatkowej, animacji stop motion. Postać wykonuje jeden mikroruch i kamera, która umieszczona jest nad postaciami na górze, rejestruje każdą z tych klatek krok po kroku, czyli reżyser wydaje komendę przesuń dłoń o jakiś tam mikroruch i w tym momencie rejestruje klatkę. I po kolei następna klatka i następne zdjęcie. Teraz zobaczycie, jak to wygląda już podczas zapisu fotograficznego, czyli jest ruch i jest klatka, która jest sfotografowana. Następuje kolejny ruch i kolejna klatka jest rejestrowana. To w zapisie ostatecznym da nam całą sekwencję, podczas której dziewczyny wykonają gest powitania.
W tej chwili przygotowujemy następne ujęcie. Klatka po klatce fotografujemy ruch naszych latających dziewczyn podczas startu rakiety kosmicznej. Te takie powolne przesuwania się ich ciał fotografowane w poszczególnych fazach stworzą wrażenie takiego drżenia tych ciał, lekkiego balansu podczas przejścia ze strefy grawitacji w strefę nieważkości. W tej chwili widzicie, jak to wygląda w moim kadrze, tu gdzie notuję każde z ujęć. Takie ujęcie wymaga dużej pieczołowitości odnośnie dbałości o ten ruch. Jeżeli macie przedmioty na planie, to musicie je oczywiście animować klatka po klatce. Ja tutaj w tej chwili przygotowuję wodę spreparowaną z folii, która będzie się wylewała z imbryka. Potem przy każdej fazie, kiedy dziewczyny nalewają sobie ten napój podczas swojego lotu, ja muszę przesuwać tę folię, żeby zasugerowany był płynny ruch wody. Zwróćcie też uwagę na to, żeby ustawić te ciała w takiej perspektywie, jak chcemy. Ja tutaj użyłam w taki najprostszy sposób dwóch kubeczków, żeby unieść im głowy, tak żeby wrażeniem było normalnego siedzenia na krzesłach. Fantastyczna współpraca na planie. Jak widzicie, aktorki też potrafią momentami zanimować to nalewanie herbaty. Podczas castingu do takiego filmu musicie się zastanowić, czy te osoby, które będą grały, mają predyspozycję do tego. Tego typu gra aktorska wymaga dosyć dużej cierpliwości i nie da się ukryć wytrzymałości fizycznej, ponieważ zdarza się tak, że reżyser kadru po prostu zatrzymuje taką osobę w zamrożonej takiej postaci na jakąś tam dłuższą chwilę, żeby zrealizować cały swój koncept odnośnie ruchu, właśnie tego nalewania, czy przesuwania przedmiotów, czy jakiegokolwiek innego ruchu w kadrze.
W momencie, kiedy następują bardziej dynamiczne ruchy odwzorowywane z naszego scenopisu, powinniście też na tym bardzo w szczególny sposób panować. Czyli ważny jest ten scenopis, żeby go gdzieś tam mieć blisko siebie i zwrócić uwagę na to, czy ten ruch idzie w odpowiednim kierunku. Bo poza tym, że te osoby powinny Wam się przemieścić, załóżmy w prawą stronę, czy w lewą, w dół, czy w górę, to one powinny wykonywać ten ruch w odpowiedniej ilości faz. Każda klatka musi być zaplanowana, czyli jeżeli na przykład macie taki scenopis, że ujęcie załóżmy trwa jakąś tam część sekundy, to ilość faz fotografowanych musi Wam pozwolić na to, żeby powstał film odpowiedniej długości. Chciałam Wam też zwrócić uwagę na dosyć istotny element tej animacji tworzonej bezpośrednio pod kamerą, animacji poklatkowej. Widzicie, że jest to proces w jakimś sensie całkowicie nieodwracalny, czyli jeżeli wprawiamy w ruch elementy scenografii, to dosyć trudne byłoby cofnięcie się do kadru, który mieliśmy wyjściowy, czy tam do kadru, który był pośrodku filmu. Nie jest to niewykonalne, bo zawsze możemy cofnąć się do zapisu fotograficznego i odtwarzać taką scenografię, ale polecam bardzo dużą koncentrację przy realizacji takiego materiału po to, żeby nie musieć na nowo budować całego planu filmowego. Wybitną postacią tego gatunku animacji jest kanadyjski reżyser Norman McLaren. Tworzył on Filmy eksperymentalne i w pewnym momencie doszedł do techniki stop motion. Stworzył bardzo głośny film Sąsiedzi, Neighbors, w 1953 roku i ten film został bardzo dobrze dostrzeżony przez krytykę. Otrzymał nawet za niego Oscara właśnie w tym 53 roku. Jest to opowieść polityczna o daremności używania przemocy. W ramach inspiracji warto sobie obejrzeć ten film, ponieważ jest dostępny na platformie YouTube. Bardzo ciekawym przykładem filmu animowanego w technice stop motion jest film Zbigniewa Rybczyńskiego i Hieronima Neumana Oj, nie mogę się zatrzymać. I warto jest oczywiście obejrzeć więcej filmów tych obu twórców. Oni tworzą w technice eksperymentalnej, ale często jest ona bardzo bliska technice, o której dzisiaj rozmawiamy. Mam przyjemność pracowania dzisiaj na planie z Łukaszem Jankowskim, który realizuje filmy w tej technice od początku swojej pracy zawodowej. Myślę, że warto obejrzeć jego klip do utworu Kazika Staszewskiego Oddalenie na YouTubie. Jest też tam kilka innych realizacji, które są stworzone w tej technice. I w tej chwili najprzyjemniejszy moment całej naszej pracy, czyli widzimy efekt dzisiejszych zdjęć filmowych. Jest to tylko ten fragment, który dzisiaj realizowaliśmy, czyli technika stop motion z przypadkowym dźwiękiem. Za chwilę pokażę Wam już zmontowany całkowicie materiał z poprzednim filmem. W zamyśle on dla mnie jest dopiero skończonym filmem, bo to, co w tej chwili widzicie, jest zaledwie zapisem animacji w tej technice. Ja już się z Wami żegnam. To jest trzeci warsztat zrealizowany w ramach mojego stypendium. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się zobaczymy. Życzę udanych realizacji filmowych.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.